Siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie z tej strony Stejv, a to kolejny odcinek z serii Minecraft Dolina na modach. I słuchajcie, ziomeczki, mm, na początku chciałbym wam bardzo, bardzo podziękować za no prawie cztery i pół tysiąca subskrypcji na moim kanale. No i zarazem was przeprosić, że bardzo dawno nie było e, na moim kanale e, normalnego filmiku. Bardzo przepraszam was za to, mam nadzieję, że e, nie uciekliście z mojego kanału i dalej będziecie mnie oglądać. Kolejną sprawą jest to, że właśnie teraz, gdzie się znajdujemy, to jest właśnie Dolina na Modach, na którą jest rekrutacja. Jest, jest tutaj parę osób, znaczy są teraz dwie osoby, ponieważ jest bardzo wczesna pora i wszyscy jeszcze śpią, tylko ja <laughs> nagrywam. I słuchajcie, fajnie by było, żebyście wbili właśnie na Dolinę, zrekrutowali się oczywiście na T S-ie. Wszystkie informacje dotyczące rekrutacji właśnie na Dolinę będą podane w opisie tego filmu, filmiku, tak? I tam wszystkiego się dowiecie, co trzeba zrobić, co trzeba zrobić i jeszcze raz, co trzeba zrobić, co pobrać. Kolejną sprawą jest to, że bardzo, bardzo, bardzo chciałbym was zaprosić na mojego Facebooka, który właśnie powinien wam się teraz wyświetlić na ekranie. Będą tam najświeższe wiadomości teraz odświeżane z jakby tak z mojego życia, z mojego tego, co robię, co gdzie gram, w co gram i tak dalej. Także fajnie by było, żebyście tam właśnie też zalajkowali mój Facebook. No, żebyście po prostu wiedzieli, co się dzieje w danym, <laughs> danym czasie ze mną. Okej. I słuchajcie, co w tym odcinku będziemy robić? W tym odcinku zajmiemy się budową kuchni właśnie w tym pomieszczeniu, które tutaj właśnie widzicie. Ja już sobie zrobiłem wszystkie potrzebne nam będą szafecz-, wszystkie potrzebne szafeczki do zro-, właśnie do zrobienia i sobie tak mniej więcej wymierzyłem, gdzie co będzie. Tutaj będzie ogólnie kuchnia, tu będzie taki stół oraz jadalnia. Niestety nie starczyło materiałów, żeby zrobić stół i, i te, te krzesła. Dlatego zrobię to albo poza odcinkiem, albo po prostu dokończymy w następnym odcinku, ponieważ nie zdążymy zrobić całego wnętrza na pewno. I słuchajcie, dobra, ja pójdę teraz do magazynu. Okej, jak widzicie, ziomeczki, mam tutaj e, po-, wszystkie potrzebne nam, e, no, potrzebne nam e, itemy, które właśnie ustawiłem w naszej kuchni, ponieważ ja je zrobiłem poza odcinkiem. Mam nadzieję, że się za to nie gniewacie. Jeżeli chcecie zobaczyć crafting każdego, e, no to po prostu jest mod, e, brrr, jak on się nazywał, Jimmy Furniture, e, i możecie sobie zobaczyć każdy crafting tego właśnie przed, z tych przedmiotów. E, tutaj wam pokażę na przykład, jak się robi e, ową taką e, kuchenkę. Ale dobra, mniejsza o to. Teraz pójdziemy na górę do naszej, e, naszej przyszłej kuchni. Jak widzicie, nawet mi jeszcze choinka jedna została, którą w sumie możemy też gdzieś postawić. E, na przykład tutaj, nie, tutaj nie, dobra, przed domem. Przed domem chyba nie ma choinki, także o, tutaj sobie postawimy choinkę, niech sobie tak na razie stoi. E, tak, jak widzicie, to nasz świat, w naszym świecie tutaj się nic jeszcze nie zmieniło, ponieważ jeszcze nie mamy Nie mamy właśnie naszych ogrodów też, trzeba to będzie zrobić koniecznie, teraz będziemy musieli sprę-, sprężyć się i musimy nagrywać, tak koniecznie musi oglądać, także coraz będzie, e, coraz częściej będą się pojawiać filmiki na sto procent, teraz wam mogę, obiecuję, jeżeli nie, to zamykam kanał i koniec, kończę z tym YouTube'em. E, a oczywiście tego nie zrobię, będę nagrywał. Ok, Okej, ziomeczki, znajdujemy się właśnie w tym pomieszczeniu, które już wam pokazywałem, e, w którym właśnie będzie kuchnia i słuchajcie, e, no zacznijmy na pewno od, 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 mm, na wymierzenia. Tu jest wszystko już wymierzone, tak jak to wymierzyłem na, poza odcinkiem. E, zacznijmy od ustawienia właśnie tych naszych, em, szafeczek, tak, które będą tutaj stały u dołu. Jezu, gdzie one są? O tu, dobra. E, i to będzie w tak... O Jezu, ta mi się przykręciła trochę. <laughs> E, lol. Nie, dobra, a w sumie jej też nie będzie widać jej, dobra. E, tutaj tak i tutaj będą drzwiczki, z tego co się nie mylę, tak. E, tutaj jeszcze jedno sobie postawimy. Em, tutaj miało być ten, dobra. Tutaj będą już inne kabinety tak zwane. O nie, lol, to nie to. <laughs> To nie jest to! Okej, ziomeczki, już mam to, co potrzebowałem. Ono było tam, e, kabinet, o, jest, dobra. Ogólnie, ziomeczki, mam trochę e, kaszel dzisiaj, tak chrypkę mam trochę, możecie to usłyszeć, możecie nie, ale tak mnie trochę e, gorzej słychać może być. E, no, ponieważ no mam właśnie e, kaszel, tak, kaszel. <laughs> Kaszel. E, I gardło też mnie trochę boli, także wiecie, poświęcam się dla was, żeby nagrać coś dla was, no i musi być łapeczka za to koniecznie. Mm, Okej, tak to może być, ba-, bardzo fajnie to będzie wyglądać. Y, oczywiście tutaj, e, nie wiem, czy tutaj umieszczę, w sumie, w sumie nie, dobra. E, teraz słuchajcie, zajmiemy się właśnie takim czymś, takie mm, jakby e, pal mapy, to jest do map, ale my to wykorzystamy tak jakby taki, mm, tak jakby taka ścianka, która będzie zakrywać nam e, te właśnie szafeczki i będzie to jeszcze fajniej wyglądać niż bez tego. Mm, właśnie w taki sposób to zrobimy. Okej. E, jeszcze tutaj i o tutaj. I oczywiście to też tak sobie zamurujemy, żeby to fajnie tak wyglądało. Zamurujemy. <laughs> Zamurujemy, tak, na pewno będzie murować. Nie no, dobry jestem, słuchajcie, dzisiaj to po prostu odlot. I tutaj też, e, nie, tutaj miało, aha, dobra, tutaj nie, słuchajcie, tutaj miało być coś innego, sobie właśnie przypomniałem. Tutaj mia-, będzie coś takiego, będziemy mieć e, Carpenter's Block i tako, i stawiamy to tu. Aha, dobra, nie. I robimy coś w tym stylu. O, coś takiego. Czajcie bazę? A nie. O, dobra, czekacie, bo już sam pomyliłem się. E, lol. Okej, już wiem, jak to będzie. E, to będzie właśnie tak wygląda. O kurde, znowu się pomyliłem, czekajcie. Gdzie jest ten, ten, ten nasz tego? Nie, on tutaj jest ustawiony już, tak? Dobra, jest ustawiony, lecz tylko teraz to trzeba dobrze przypasować. Tak właśnie, w ten sposób. No i jest elegancko. I tu ma być zak-, zakryte tu ma być, do cholery. Zakryte.
No nie no, jak to zrobić? Czekajcie, to na razie zrobimy tak, ja się później tym pobawię. Ale mi chodzi o to, żeby umieścić te carpentersowe klapy. One właśnie w taki sposób mają leżeć tu. O tak o. I tutaj powinno być... O, i działa, i gitara, dobra, działa. I na tych klapach będzie leżeć blok z Ironu. Dziękuję ci, Teka, za to, że mi je dałeś, tej iron, iron bloki, ponieważ Teka rozwalał swój dom, bo mm, przenosić się po prostu chciał od nowa grać sobie, to mi wszystko, znaczy nie wszystko, oddał mi tylko bloki. No i gitara mi to pasuje. <laughs> Mi pasują te bloki. Mm, tutaj, tutaj ok jest. Dobra, teraz tak o, ja tutaj na razie taką podłogę zrobię z jednego tego, o tak o. I dobra, tutaj będzie pewnie kuchenka, tak? Najbliżej będzie kuchenka. I taki ten, jak to się nazywa? Mm, no, do odprowadzania jakby pary też tak będzie tutaj. M, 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 M. Dalej będzie kran, tak, kran. I tak o, i tutaj będzie odstęp, jedna kratka na crafting. Crafting. E, Tutaj będzie półeczka taka fajna na, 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 na przyrządy, które musimy, patrzcie, powiesić sobie tak elegancko mieczyk albo łopatę. I widzicie, to fajnie wisi i chyba jeszcze coś można powiesić. Jestem pewien, ale chyba jeszcze coś można. Nie, już nic nie można, ale to fajnie całkiem wygląda, niech to tak zostanie. Tutaj postawimy lodówkę, mam dwie lodówki, ponieważ pomyliłem się, jakie robiłem, ale co tam. E, nic się nie stało. I tutaj co to miało być? To to miało być tutaj, to można to postawić w sumie. Ale coś jeszcze tam miało być, ale nie pamiętam co dokładnie. Mm. A, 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 ciekawe, czy, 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 czy to nie było to? Nie, kabinet na pewno nie. Może to tak było. Na pewno u góry jeszcze szły te mm, kabinety, takie te jak tam. To jest na sto procent. Nie no, całkiem spoko to wygląda, tylko że tutaj można postawić jakąś na przykład skrzynkę. Za chwilę pójdę zrobić jakąś skrzynkę. E, no i całkiem to... Muszę wziąć kilof. Znaczy... Łopa... <laughs> Dobra, nieważne. To się kilofem szybciej rozwali niż tym. Dobra, ja zaraz pójdę jakąś skrzynkę ogarnę sobie. Pewnie mam jakąś tam... Chyba że mm, zapieprzę skrzynkę jedną. Yy, oto ła zapieprzę. Tak, tą skrzyneczkę zapieprzyłem i wezmę ją tam. Tak żeby nie tracić czasu i... Yy, wow, jakiś skok F P S-ów był, lol. Eee, I tutaj ją sobie postawimy i się powinno otwierać. No i się otwiera, dobra, gitara jest, tak będzie wyglądała nasza kuchnia. Eee, tutaj powinien być trochę, tutaj po prostu będzie... E, Lol, lol, widzieliście to? Jak ja wchodzę po tym, lol. E, tak to będzie wyglądało, tylko że tutaj po prostu będzie zakryte tak jakby, e, jakby tutaj było, nie było tego drewna, tylko był taki specjalny klocek do kuchni. Ym, I słuchajcie, myślę, że to całkiem fajnie wyglądać będzie. Tutaj będziemy mieć swoje ym, do jedzonka takie, tak.
Tutaj będzie kran, do kranu się wodę wleje, a tutaj będziemy przypalać swoje te bewsztyki i tak dalej. Z tym się nic chyba nie da zrobić. E, no i tutaj też będziemy mogli umieścić swoje jakiś tam chleb czy coś, po prostu e, jakieś tam e, swoje przyrządy. Myślę, że kuchnia całkiem spoko. Oczywiście nad tym o coś na takiej wysokości będzie... Oj, lampkę sobie wezmę jeszcze. Lampka jest i na takiej wysokości... O, będzie coś takiego, tak? Na takiej wysokości będzie mm, sufit. Yy, no myślę, że mi się, mi się na przykład podoba. Nie wiem jak wam, napiszcie mi w komentarzach na Facebooku czy tam gdzie, że się wam podoba. O, już mam patent, widzieliście? Już się da, tylko że po prostu wtedy jeszcze może miecz? No o, patrzcie, cały po prostu wchodzi normalnie, e, cały zestaw nam wchodzi do takiego właśnie, e, jak to się nazywa? Tolraka, tak? E, nawet se możemy w sumie, nie, no nie będziemy tego za dużo wieszać, tak samo. E, tutaj e, zostawimy pustą ścianę. Nie, może o takie, coś takiego. Zostało nam i tak dwa, to niech to tak będzie. Mm, tutaj mamy jeszcze jeden włas, na razie nam nie będzie potrzebny. E, chyba że... Nie no, nie będzie nam potrzebny. Nie, nie będzie, nie będzie na sto procent. Niech tak będzie jak jest. Tylko nie wiem, czy tutaj zamurować, czy nie. Może jednak niech tak będzie jak jest. I w sumie... W sumie to może nie, no. Ale wtedy nie mam takich już, kurczę bole. Mm, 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 mm. Czekajcie, zaraz sprawdzimy, jak to wygląda. Tylko, że... Boże jedyny, no. Boże, i znowu muszę to. No i gitara. I rozpieprzyć to. Tutaj otworzyć. Y, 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 y. Nie, wiecie co zrobię? Ja mam patent, patrzcie. Jep, jep, i dobrze jest. Mi się podoba na przykład takie ten, y, takie coś, jak jest całe zabudowane, nie tylko, nie tylko z jednej strony. Mm, no i fajnie, nie? Myślę, że, myślę, że wam się też podoba. E, tutaj oczywiście będzie taka specjalna podłoga leżeć. Yy, no i słuchajcie, ziomeczki, ja nie wiem, co jeszcze tutaj zrobić. Na pewno jeszcze trochę to oświetlimy. Mam tutaj jednego torcza. Tamte się wypaliły trochę, ale dobra, niech tak będzie. Postawię je tutaj. Nie, tego się, już się nie da tego zapalić, także go, także go zbiorę. No. Ehm, tutaj się po prostu nic nie zmieniło. Tutaj dorobiłem e, jeszcze sobie e, takie wejście. Nie wiem czemu, ale mam skoki F P S-ów dzisiaj. Niedawno miałem sto F P S-ów, teraz mam sześćdziesiąt. E, muszę to później pospierać z tym, co tu się dzieje. Em, tam tutaj dorobiłem schodki e, i ściany też zrobiłem takie na prawo e, ze stone bricka. E, tutaj jest nasza piękna kuchnia. <laughs> E, tutaj też schody na górę zrobiłem sobie, żeby były po prostu, e, żeby tutaj już wyglądało jak, e, jak normalny dom trochę. No i słuchajcie, mm, w tym odcinku myślę, że to by było na tyle. W następnym odcinku będziemy robić jeszcze jadalnię tam obok kuchni i oczywiście tą podłogę, która tam jest dirta i te ściany. E, Także w następnym odcinku się tym zajmiemy i jeszcze zajmiemy się farmami, które będą po prostu gdzieś koło, na podwórku stały. Także ja się z wami żegnam, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. E, Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, no i oczywiście zostawcie komentarz. Na razie, cześć.